Znajduję się w tym momencie w Społem Deluxe na ulicy Floreńskiej, jednym z najlepszych klubów w Krakowie, do jakiego możecie wpaść. Jest ze mną Anastazja, która z chęcią pokaże nam najlepszy shot, jaki możecie tutaj wypić. Flagowy shot, można by powiedzieć. Wypijemy go i ocenimy.
Czego potrzebujemy? Spirolek, cytrynka, malinka, grapefruit. No i kończymy to wszystko energolem. Ale w robocie nie pijemy.
W robocie nie pijemy, oczywiście, po zmianie jesteśmy. Doskonałe. Shot perfekcyjny. Idealne połączenie kwasowości, słodkości i energii, którą zawdzięcza nam energetyk. A najlepszą częścią tego shota jest to, że nie jest jeden, jest go cała taca. Cóż mogę więcej powiedzieć? Wybitne miejsce, żeby odwiedzić. Polecam serdecznie. Jako miejsce, które odwiedzam od bardzo dawna. Dlatego <laughs> jeszcze dupnę jeszcze jednego. Tak, na wszelki wypadek. Masełko.